Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak można zrobić super napój, zdrowy napój, bardzo smaczny i bardzo szybko do zrobienia. Podobno na odchudzanie. Moje dzieci stosowały, podpatrzyłam, robię często. Zapraszam Was, naprawdę bardzo smaczny, szybko do zrobienia. Potrzebujemy tylko w sumie 3 składniki. To jest imbir, limonka, cytryna i ta mięta pieprzowa, chyba to tak się nazywa. A więc tak to już wygląda, proszę zobaczyć. Ten napój. Myślę, że super. Próbujemy. Pycha. Tyle, że on jest troszeczkę kwaśny, ale jeżeli macie ochotę na troszeczkę miodu, dajemy wtedy do filiżanki troszeczkę miodu tego napoju. Możemy go pić jako ciepły, możemy pić na zimno, jak przestygnie, nie ma problemu. I teraz przechodzimy do przygotowania tego napoju. Chcę Wam pokazać, jak proste to jest. A więc tak, bierzemy kawałeczek tego imbiru. Te takie ciemne kawałki odkroimy. I kroimy na takie drobniutkie kawałki ten imbir, tak ze 3-4 cm. A więc tak, wrzucamy tutaj ten imbir i to, co jest najważniejsze, żeby ten imbir zalać tutaj gorącą wodą. I to puści te swoje aromaty, tą moc. Następnie przechodzimy do krojenia lemony z pół i z pół cytryny. Możemy dać również z jedną mandarynkę czy pomarańcza, jak ktoś ma. Teraz to już troszeczkę przestygło. Dajemy tą lemonę, dajemy cytrynę. I to sobie troszeczkę postoi z 5 minut. W międzyczasie możemy sobie już przygotować troszeczkę tych płatków liści z tej mince, tej miętowej herbatki, czy liście, czy gałązki miętowe. Suszymy sobie do góry nogami, może podam Wam linka, i wysuszone wtedy bierzecie sobie dwie, trzy gałązki, zalewacie i macie pyszną herbatę miętową. Dajemy ekstra na przykład plasterek cytryny, kroimy plasterek imbiru, plasterek. Macie również na moim kanale, ale to Wam teraz zaprezentuję. Bierzemy wtedy taką suchą, czy nawet jak macie świeżą. Ja tego kiedyś też nie znałam. W młodości w ogóle nie wiedziałam, co to jest. A więc bierzemy sobie Do tego plasterek cytryny i plasterek imbiru. Czy dwa, czy trzy takie cieniutkie. Tak o, proszę pokroić. I to zalewamy gorącą wodą. Jak to postoi, dajemy z łyżkę miodu. Miód też jest zdrowy. Jak to już pięknie pachnie, Wam powiem. I to już jest gotowa herbatka. Taką herbatę możemy każdemu podać i na pewno jeszcze podziękuję. Tak, to posiąkło sobie troszeczkę i ta woda troszkę przestygła. Co robimy? A więc nalewamy to już. I proszę zobaczyć, jak ona pięknie, jak to już pięknie wygląda. Tak wygląda ten napój. Proszę zobaczyć. Super. Możemy wziąć teraz sobie jeszcze wymieszać jakąś łyżką. I niech to sobie postoi, aż wystygnie i można już to pić. A więc naprawdę jest bardzo smaczny. Spróbuję. Super. Dla mnie nie trzeba miodu, ale jeżeli Wy macie ochotę, czy Wam będzie po prostu troszeczkę kwaśne, to weźcie sobie, dajcie do kubka czy do filiżanki łyżeczkę miodu i wtedy nalejcie tego. To można pić gorące, to można pić zimne. A więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo za oglądanie mnie, dziękuję bardzo za łapki, dziękuję za suby. Zapraszam do zrobienia, bo to jest w sumie najważniejsze, żebyście coś z mojego kanału również robili. Oczywiście taki pojemnik możemy kupić sobie w internecie, na przykład na Amazon. Zapraszam i do widzenia.